Łuki w Minecrafcie jest to jedna z ulubionych broni wielu graczy. Chyba nikt z was nie zaprzeczy, prawda? Dlatego też dzisiaj przygotowałem dla was pięć zupełnie nowych łuków w Minecrafcie, które na pewno każdy z was chciałby na swoim własnym świecie. Jeżeli lubicie tego typu odcinki e, z serii Ciekawy Minecraft, która pojawia się na moim kanale już od paru miesięcy i której więcej odcinków znajdziecie tutaj w karcie w prawym górnym rogu, to zrób tak, jak ci się teraz wyświetla na telefonie. Przekręć go, kliknij subskrypcję, kliknij dzwoneczek, ponieważ dużo osób nie subskrybuje mój kanał, a go ogląda, a my nie chcemy tu darmozjadów. Nie, oczywiście, fajnie, że są nowi widzowie, ale zasubskrybujcie po prostu, okej? <laughs> Okej, w każdym razie zobaczmy sobie teraz, jak działają te nowe łuki, a następnie, gdy już ogarniemy całkowicie ich działanie... Oh man, patrzcie na to, tutaj jest wioska. Wiecie, co oznacza wioska? Tymi konkretnymi łukami obronimy ją przed rajdem, a to będzie z pewnością epickie. Czy tutaj mamy jakieś fanty? Oczywiście, że mamy, oczywiście, że mamy, weźmy sobie to. Najpierw wytestujemy każdy z łuków. Tutaj mamy, o, specjalną tarczę czy krowę? Specjalną tarczę czy krowę? Aaaa! Ej, czy to nie wybucha? Halo? Czy to... O, o, okej, okej, to jednak wybucha, ale... Hmm, to jest dosyć ciekawe. Jak działa ten... Okej, chyba musimy <laughs> sobie poszukać nowej tarczy. Okej, to było niezłe, ale to będzie jeszcze lepsze. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Zombiakowi w słońcu jest trochę gorąco. Uwaga! O! Ej, mordo, ty się nie przestajesz palić? Ej, co za ironia, ludzie, naprawdę. Jaka to jest ironia. A spróbujmy, zobaczmy, co się stanie, jak dużo ich zespawnujemy. Uwaga! Wow! O! Ej! Jakie to jest kozackie! Hej, ej, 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 nie podchodź! Nie podchodź! O, dobra. Ej, mega epickie, że się takie coś dzieje. Naprawdę mi się to bardzo podoba. Freezing Bow jest nawet niezły. Pytanie brzmi, czy zamroziłby też duże istoty? I bardzo mnie kusi, żeby zespawnować teraz Ender Dragona, ale zrobimy to na końcu, że Wither Ender Dragon i takie tam zespawnujemy sobie i zobaczymy, co e, robią im te łuki. A to jest Lightning Bow. Okej, dobra. Działanie tego jest powszechnie znane. Uwaga, bęk! <laughs> Bęk! Halo, no siema. No siema, mordo. Okej, niestety, niestety. Tritsus się nie bawi z wrogami, więc musicie uważać na moje łuki. Ej, ale bardzo ciekawi mnie, co robi Enderbow. Czy on tepa wrogów, myślicie, czy co? Świnia, jesteś moim oficjalnym wrogiem. Aaaa!
Ja się tepam do nich. Czekaj. Aha, ej, dobra, czekajcie, zobaczmy w takim razie. Give Tritsus, e, nether sword, dobra, sword, sword. I bo, zobaczcie, możemy robić takie place'y na przykład. Bang! I jesteśmy tu i łe, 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 i rozwalona świnka. Okej, rozumiem, rozumiem, jak to działa. On nie będzie nam zbytnio potrzebny chyba natomiast w rajdzie. E, chyba że, nie wiem, ktoś będzie nas gonił, a my chcemy być tutaj. Woo! Jesteśmy tutaj, a potem chcemy być tutaj. Woo! Jesteśmy tutaj i chcemy kolejny łuk, więc tutaj przyjdźmy. Okej, ale działa to bardzo dobrze i O P bow, one hit, super ultra, e, dupa. To się rymuje w ogóle? Dobra, nie mam pojęcia, ale zobaczmy. Wygląda niepozornie, ale rozwala wszystko podobno na jednego hita. Czy wszystko? Zobaczymy także na przykładzie e, właśnie... Zobaczymy także na przykładzie właśnie Withera. Okej, więc teraz bijmy się może tutaj. Ej, tylko minus tego jest taki, że zawsze patrzy się w drugą stronę, więc trzeba tak zrobić. Widzicie to? Patrzcie. E, dobra, nie wiem. Ja się szczerze mówiąc trochę pogubiłem, używając tego łuku. Nawet nie wiem, gdzie jestem, ale w takim razie teraz możemy zespawnować raid. I raid już się napełnia. Za chwilę zobaczymy. E, chwila, wejdźmy może na jakieś bezpieczniejsze miejsce, na przykład tu. Okej, okej. Mm, ej, tutaj on... Ej, zobaczcie, jak dobrze mają te wieśniaki, naprawdę. Gdzie? Okej, widzę, jak idą, widzę, jak idą. O! E, e, dobra, widzę, że już rozwaliłem typka. Dobra. Ej, zobaczcie, zobaczcie. Możemy zrobić jeszcze większą fosę. Rób- robimy większą fosę, ludzie. Oni się tutaj w ogóle nie dostaną. Nie dostaniecie się tu, frajerzy! Nie dostaniecie się tu, rozumiecie? Ale możecie próbować. Zamrożę was. A, ja. Okej, udało się go zamrozić, ale kozacko. I uwaga! Na dokładkę piorun. E, nie udało się pioruna do końca. Chwila, gdzie jest drugi? Gdzie? Gdzie jest drugi? Gdzie jest cała reszta? <gasps> O! A, to jest O P bow, to jest na ten one-hitujący. Okej, tutaj jest ostatni chyba. E, e, a. Co? Co? Nie! Czy on wszedł w ogień? Czy ten ziomek wszedł w ogień? Spokojnie, spokojnie. Mamy miecz. Mamy miecz. Uciekajcie! Eee, pytanie brzmi... Gdzie? Gdzie jest ten typ? To po pierwsze. Czemu tutaj jest golem? To po drugie. Po trzecie... Po trzecie, gdzie jest ten typ? Okej, tutaj jest ostatni rozwalony i teraz będzie kolejny raid, ale ja nie mam strzał! Ej, to będzie... To będzie, ludzie, mega, mega niebezpieczna misja, więc wszyscy mi kibicujcie, dlatego że naprawdę nic miłego tu nie będzie. Musimy się dostać tam.
Okej. Nie! Co ja zrobiłem? Chwila, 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 chwila. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Oni wszyscy tu idą. Okej. Dobra, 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 jest moja skrzynka, jest moja skrzynka. Bierzemy, bierzemy wszystko to. O! I uciekamy, uciekamy. Dobra, udało się, udało się. To jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre, nieźle nam idzie. Czy to jest villager, naprawdę? O! Uuu! Serio? Co za głąb, co za głąb z niego, ale widzieliście, jakie kozackie wykorzystanie łuku? Dobra, dobra, okej. Okej, rozwalony. E, ej, nie, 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 ja nie mogę niszczyć wioski. Ja nie mogę, przecież ja mam, ja, ja mam ją bronić, a nie niszczyć. Dobra, ale one hit bow jest jednak w opór najlepszy. Gdzie on jest? Gdzie ten typ? Gdzie jest... Gdzie mój przeciw... O nie! Ludzie po raz kolejny. Dobra. Nara, nara mordo. Nie ma tak, nie ma tak łatwo. Okej, tutaj stoi typek, który tylko się czeka i patrzy, więc możemy go wysadzić w powietrze. E, nie udało się. Znów się nie udało. Ale teraz się uda, patrzcie. Bang! Ej, przeżył to! Ten T N T Bow to nie jest aż taki dobry. One hit O P bow to jest kozacka rzecz. Okej, dobra, rozwaliłem też jego. Oni się przedostają tędy. Oni... Coś stało. Serio? Serio? Co to ma być? Co to ma w ogóle być? Ten łuk... Ej, no znowu! To się wszystko jara! Ja podpaliłem całą wioskę! Ja podpaliłem całą wioskę, ludzie. I wcale mi nie jest tym do śmiechu. Okej, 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 chill, chill, chill. Zaraz zgasnę, zaraz zgasnę. Okej, tutaj nadal się przedostają w ogóle te typki tędy. I mnie to dosyć denerwuje. Ej, chodź tu. Czy moja kryjówka naprawdę... Czy moja kryjówka musi cały czas płonąć? Czy to... Czy to są jakieś żarty? Minecraft. Minecraft? Czy to są żarty? Czy to są żarty, Minecraft? Eee, nie! <laughs> A! Serio? Dobra, bierzemy to w swoje sprawy. Gdzie ta wiedźma? Gdzie jesteś? Czy was też tak denerwuje w rajdach to, że nagle zawieruszy się jeden rajder i nie macie pojęcia, i nie macie pojęcia, gdzie on jest, a tu, tutaj. Ach, Rzezimieszku. Dobra, wiecie co? Teraz do nich po prostu podchodzimy i robimy absolutną rozwałkę. W ogóle to miała być fosa, ale coś chyba nam nie wyszło. Coś chyba nam nie do końca wyszło. Oh man! Ej, dopiero teraz chyba wykorzystałem pełny potencjał tego łuku. Tak mi się wydaje. A! Dobra, uwaga, ostatnia fala rajdu, tak mi się przynajmniej wydaje, bo to już jest, to już jest jakieś za mocne. Dobra, sięgamy po ostateczność, ludzie. O P Bow. Bo oni zbyt się rozpierzchli tutaj. Nie udało się opanować łatwo tego rajdu. Okej, okej, okej. E, Dwóch jeszcze zostało. Oni też się powinni gdzieś tu kręcić. Czy tutaj dalej są wieśniacy jacyś w ogóle? Czy ja...
Czy ja przegrałem rajd, ludzie? Czy nie udało się obronić wioski? Nie, wieśniacy, gdzie jesteście? Czy ktoś z was tu w ogóle został? <laughs> A teraz w takim razie próbujemy ostatnie rzeczy, które chcieliśmy spróbować. Dobra, mamy Ender Dragona. Ała! Co? Czy to go nie rozwaliło? Gdzie on jest? A! A! Halo? Gdzie moi temki? Czy... Ach, to miała być łatwa walka. To miała być łatwa walka, ludzie. Gdzieś na śladach tego płonącego lasu, gdzie wszystko jest zniszczone. E, dobra, chyba jest tutaj, patrząc po rozsianej wszędzie magii, która zatruwa cały nasz świat. Dobra, na trzy hity, na trzy hity go to rozwaliło. Nie jest najgorzej. Dobra, teraz spróbujmy w takim razie szczęścia z tak zwanym Witherem i zobaczmy, czy w ogóle będzie się go dało rozwalić. Okej, on sobie tutaj wybuchł. O. Widzieliście to? Jakie szybkie! Ach. Tylko że zapomniałem, że przecież teraz on zdobędzie nieśmiertelność. Nie będzie się go dało rozwalić już łukiem. Eee, I no tak naprawdę tyle. Ale widać, że dużo życia mu zadało. Halo, nawet te strzały cię nie ruszają. Ej, a czy pioruny rozwalają Withera? Chyba nie. Nie, ej, nie, nie, rozwalają go. Czyli teoretycznie nie potrzebujemy teraz miecza, żeby rozwalić tego Withera. Wystarczy, że nawalamy go odpowiednią ilością błyskawic. Jest to, uważam, bardzo dobra strategia. Teraz uwaga! Kamikaze Tritsus! O! Ej, okej, okej, e, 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 jest! Haha, wygrałem! Dobra ludzie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiacie łapkę. Tutaj macie film, który wam się na pewno spodoba. Tutaj macie inne filmy z serii Ciekawy Minecraft. Widzimy się już na tych filmach. Elo!